Patrząc na moją fryzurę od tego pierwszego odcinka do dzisiejszego, widzę, jak ona się zmienia. To jest efekt zamkniętych zakładów fryzjerskich i powiem Wam, że już czuję się coraz bardziej poirytowany i mam chęć sam tutaj zrobić porządek. Natomiast trochę tak jest z czytaniem Pisma Świętego, że długi czas trzeba czekać, nie widzisz efektów. Ważna jest ta cierpliwość, ważna jest ta wierność. I dzisiaj dla tych, którzy byli wierni, cierpliwi, dotrwali do końca tych podsumowań, chciałbym podsumować, jeszcze raz zebrać to wszystko, o czym mówiliśmy w takim króciutkim odcinku. Mamy dwa T M dwa trzy. Wiemy, że jest to sygnaturka z drugiego rozdziału, drugiego listu do Tymoteusza, trzeci werset. Weź udział w trudach jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Tak jest czytaniem Pisma Świętego, jest to pewien trud. Musimy walczyć tym Bożym Słowem. To Słowo Boże jest jak miecz, więc jakby to nawiązanie do rzymskiego żołnierza było w tym pierwszym odcinku. Potem mówiliśmy o tym, że warto mieć jedną stałą porę w czytaniu Pisma Świętego, jedną długość, jaką przeznaczam na to, konkretne teksty, które sobie wybieram. Ważne, żeby to było regularnie, żeby to było codziennie i najważniejsze jest w tym wszystkim ta wierność. Ta metoda ma siedem kroków, także dzisiaj takie małe podsumowanie. Mam nadzieję, że, że pamiętacie. Ta pierwsza dwójka oznacza przygotowanie. Mamy te fragmenty legalnej ściągi. Jest ten pierwszy etap, czyli wycisz się. Mam wyciszyć się zewnętrznie, czyli znaleźć miejsce, gdzie będzie pusto, cisza, gdzie będę mógł się skupić, ale też chodzi o wyciszenie potem wewnętrzne, czyli serca, żeby zobaczyć, jakie są emocje we mnie, co przeżywałem, co mnie czeka, oddać to Panu Bogu, zostawić to i wejść w tekst. Dlatego drugi punkt, wykrzyknik, coś bardzo ważnego, czyli mam teraz prosić Ducha Świętego o pomoc.
To Duch Święty daje słowo, Duch Święty otwiera serce i Duch Święty zmienia to serce. Dlatego ym, bardzo ważne jest, żeby pamiętać o tym, że mam najpierw poprosić o to słowo, prosić Ducha Świętego. I już mamy to przygotowanie. Potem jest T M, które może oznaczać y, Twoja modlitwa, teraz modlitwa, Twoja medytacja, jak chcesz to nazwij. Ważne, że wchodzimy w kolejny etap. Kolejna dwójka to jest moment, kiedy biorę Pismo Święte do ręki. Więc skrót Pisma Świętego. Proszę bardzo, mamy księgę. Mam czytać powoli, spokojnie, ponieważ Pan Bóg mnie bardzo mocno kocha jako list od, od tej ukochanej osoby. Jeżeli jakiś fragment mnie zaciekawi, zaintryguje, zostać przy tym fragmencie. Nie chodzi o, o ilość, ale o jakość. Zostaję przy tym fragmencie, który mnie porusza. I wchodzę w drugi etap, który z nim się łączy często płynnie. Znak zapytania. Tutaj moje pytanie, Panie Boże, co Ty mówisz do mnie? Co ten tekst mówi o mnie, o moim życiu? Mam się spróbować znaleźć w tej sytuacji, w tych ludziach, którzy tam są w tym tekście, w, tym, w tych zdaniach, które czytam. Panie Boże, co to słowo mówi o moim życiu? Spojrzeć na siebie. I ten przecinek też nie jest bez znaczenia, bo on, zobaczcie, jakby oddziela teraz znowu te dwie części. Tutaj słucham Boga, a teraz jest moment na moją odpowiedź. I pierwszy etap, jeszcze napiszemy te kolejne, czyli czytaj, słuchaj i teraz odpowiedz. Słowo, które mnie poruszyło, ma doprowadzić do mojej odpowiedzi. I mogę teraz odpowiedzieć. Powiedzieć Panu Bogu o tym, co czuję, co przeżywam, z czym się zgadzam, z czym się nie zgadzam, po prostu porozmawiać. I może przyjść taki moment, to jest kolejny etap, szósty, symbol serca, czyli trwaj. Cisza, już tylko siedzę przy Panu Bogu, nic nie muszę mówić. Ten moment może się pojawić, tak zwana kontemplacja, kiedy jestem serce przy sercu. I gdy nadchodzi ostatni moment, mamy tę strzałkę, która pokazuje wyjście, czyli działaj.
Mam teraz zakończyć moje spotkanie. Dobrze, jeżeli tutaj jest jakieś postanowienie, kiedy postanowię sobie coś, co, co chciałbym pod wpływem tego słowa zrobić. Kończę te spotkanie z Bogiem jakąś króciutką modlitwą i idę do życia, działam. Mam tym słowem teraz żyć, mam je zamieniać w życie. Zobaczcie, że te wszystkie etapy, one tworzą pewien schemat, natomiast to jest pewna propozycja. Nie chodzi o to, żeby sztucznie trzymać się każdego punktu. Czasem może być tak, że zdążę tylko przeczytać. Czasem będzie tak, że od razu już będę mieć jakieś słowo i już od razu Panu Bogu będę, będę odpowiadać. Tutaj może być różnie. Mogę nie, dzisiaj nie zdążyć wszystkiego zrobić. To jest pewna propozycja, żeby na samym początku czytania ym, pomóc sobie wejść w ten dialog z Panem Bogiem. Na koniec myślę, że też ważne jest, żeby zobaczyć jeszcze jedną rzecz, co jest najważniejsze w tym czytaniu. Jeżeli jestem ja, który czyta Słowo Boga, to też jest ta druga strona, prawda? Trochę włosów dodamy, ok. Jest też Pan Bóg. I teraz ważne, że czytanie Pisma Świętego to jest spotkanie dwóch serc, dwóch osób. I ja, czytając Pismo Święte, na pierwszym miejscu spotykam się z Nim, z Bogiem. I ta metoda dwa T M dwa trzy ma pomóc spotkać się z Bogiem w tej relacji. Ale to ona jest najważniejsza. Nasza relacja tutaj. To jest tylko pomoc. Pamiętaj, że biorąc Pismo Święte do ręki, spotykasz się z tym, który cię bardzo mocno kocha, który ma dla ciebie to słowo i to słowo ma być drogowskazem, przewodnikiem i też mieczem do walki na każdy dzień. Życzę powodzenia. Dbaj o to, żeby być wiernym. Myślę, że to, co najważniejsze, co jest takim mianownikiem tej metody dwa T M dwa trzy, to jest wierność. Bądź wierny. Bądź wierny codziennej, stałej porze w czytaniu Pisma Świętego. Zobaczysz, że będzie to owocować. Jeszcze krótkie słowo wprowadzenia do niedzieli wielkanocnej, szóstej niedzieli Wielkanocy, którą będziemy przeżywać. W Ewangelii Świętego Jana Jezus mówi takie słowa: Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie.
Tak pomyślałem o tych ludziach, którzy mówią, że przykazania są bardzo trudne, że dla nich to jest wielki ciężar. Słuchajcie, to jest tak jak ktoś bliski prosi was o pomoc. Mama, tata, przyjaciel. Tę prośbę spełnicie dlatego, że jest to dla was ważna osoba. Jeżeli poprosi mnie o to samo osoba obca z ulicy, której nie znam, to nie tak prędko jej pomogę. Ważna jest ta relacja, ta znajomość z tą osobą. I podobnie jest z czytaniem Pisma Świętego i z tym Słowem. Jeżeli będę kochać Jezusa, jeżeli będę mieć z Nim relację właśnie taką przyjacielską, to Jego przykazania, Jego nakazy, Jego Słowo nie będzie dla mnie trudne. Więc dzisiaj się pytam, czy rzeczywiście tworzę z Jezusem taką relację. Jeżeli jakieś przykazanie, jakaś nauka Jezusa dzisiaj dla mnie jest bardzo trudna, to muszę się zapytać o moje serce. Dlaczego tak jest? Co sprawia, że tak trudno mi jest przyjąć naukę Jezusa? Bardzo często człowiek odrzuca Jezusa, ponieważ z góry odrzuca Jego przykazania, które wydają się nie wiadomo jak ciężkie. A problemem nie są przykazania, ale moja więź z Jezusem. Panie Jezu, pomóż mi naprawiać moją więź z Tobą. Pomóż mi bardziej Ciebie kochać. Wtedy z łatwością i z radością będę mógł Twoje przykazania wypełniać. Dzięki. Do zobaczenia następnym razem.